Ying Yang.
To życie to bilans zysków i strat. Nie zawsze z wiatrem, czasem pod wiatr. Porażka.
Tak szczerze nie za bardzo rozumiem, co on śpiewa. Albo jest beat za głośno, albo no i raczej fatalnej dykcji nie ma, więc chyba beat jest za głośno. Nie za bardzo czaję ten, muszę się turbo wsłuchać.
To życie to bilans zysków i strat. Nie zawsze z wiatrem, czasem pod wiatr. Porażka alko, gorzki ma smak. Piję do dna, bo hamulców brak. Życie to bilans zysków i strat. Biorę to w ciemno, niczym yin yang. Nie zawsze w kartach jest royal flush. Triumf nie zawsze będzie, nie zawsze będzie nasz.
Palce lekko spada kurz. Ta bitwa to historia już.
Gdy przegrane bitwy w schemat wpisane, ten, kto nie upadł, ten nie powstanie. Pokory mięsień ćwiczony stale. Nie jestem sam, nigdy nie będę sam.
Od wielu lat wiem, że nie zawsze wygrana z pokorą niech ja biorę co tam lota bez narzekania. Dziś stoję w cieniu, jutro chwała, bo bitwa jest przegrana, lecz wojna nie przesądzona, scenariusz do napisania, ej.
Jak nikt ja, nigdy sam. Jak nikt ja, nigdy sam. Jak nikt ja, nigdy sam.
Z tobą nigdy sam.
Jak Feniks wstanę znów, nie ostatni raz. Jak Feniks wstanę znów, daj mi tylko czas. Jak Feniks wstanę znów, nie ostatni raz. Jak Feniks wstanę znów, daj mi tylko czas.
To życie to bilans zysków i strat. Nie zawsze z wiatrem, czasem pod wiatr. Porażka alko, gorzki ma smak. Piję do dna, bo hamulców brak. Życie to bilans zysków i strat. Biorę to w ciemno, niczym yin yang. Nie zawsze w kartach jest royal flush. Triumf nie zawsze będzie, nie zawsze będzie nasz.
Wiara usilaj z niepewność mam. Po każdej przegranej są wnioski, a nie żal. Czasem scenariusz napisze się sam. Reżyser na kacu, aktor to ja. Adrenalina i blizny zostają. Kto wie, ten wie i zna ten stan. Emocje znak mocno uzależniają, a serca biją wciąż pomimo ran. Życie to wielka gra, której zasady nie każdy zna. Gdy myślisz, że masz już garści to coś, może cię dopaść przewrotny los. A jeśli upadniesz, to musisz stać. Czasem nie raz, nie trzy, ani dwa. Żadna przegrana nie złamie cię, nie to tylko bitwa, mordo, nie Armagedon, wiesz.
Feniks wstanę znów, nie ostatni raz. Jak Feniks wstanę znów, daj mi tylko czas. Jak Feniks wstanę znów, nie ostatni raz. Jak Feniks wstanę znów, daj mi tylko czas.
To życie to bilans zysków i strat. Nie zawsze z wiatrem, czasem pod wiatr. Porażka alko, gorzki ma smak. Piję do dna, bo hamulców brak. Życie to bilans zysków i strat. Biorę to w ciemno, niczym yin yang.
Ja się kiedyś złapałem na tym, że w momencie, i to było jak ja nagrywałem jakieś vlogi, to czasami miałem, jak ja sam to montowałem, no wiecie, mówię wam, nie wiem, jakieś herbata vlogi sprzed 5 lat, że muzyka była za głośno, tylko że jest bardzo duża różnica, jak ty to słyszysz, a jak słyszy to osoba, która nie do końca Wie, jak się wypowiadasz i wie, co powiedziałeś. Czyli jeśli ja puszczę teraz muzykę, która mnie będzie ewidentnie zagłuszać, to jeśli ja bym to oglądał, to ja bym rozumiał, co mówię, bo po pierwsze bym pewnie lekko pamiętał, co mówiłem, wiem, jak wypowiadam, wiem, jakim słów używam, więc nawet jakby coś było delikatnie zagłuszone, ja bym był w stanie sobie zwizualizować, co powiedziałem. No. Więc ja na przykład miałem często muzykę za głośną w filmach, bo dla mnie to było git, słyszalne i dodawała ta nutka czegoś. Ale dziwi mnie, że bo pomimo tego, że oni najprawdopodobniej tam coś tam życie to brylant i dalej nie czaję tego refrenu, to ja się dziwię, że to przez master przeszło, bo ewidentnie tego nie słychać. Jeszcze czasami jak słuchasz czegoś na głośnikach, no to jest problem, są problemy akustyczne jeszcze jak nie masz jakichś dobrych głośników, ale ja mam słuchawki, które są bardzo dobre i z tego co widzę, wy też nie rozumiecie za bardzo, co oni nagrywają. Kiedy solowa z Meduzą? Rajd od pana Meduzy, jak tam samochód po pierwsze. Kiedy solowa z Meduzą? No niby mogę ten, tylko ja lubię tutaj Adrianka, więc czemu mam go łamać? Czemu mam tutaj pobić Adriana? No jak tak bardzo chcę, no to spoko, nie?